David Miller, rolnik mieszkający w pobliżu słynnego Parku Narodowego Krugera, powrócił na swoją farmę po tygodniowym odpoczynku, który spędził w mieście u rodziny. Jego stara koparka stała cicho na skraju pola, pokryta grubą warstwą wysuszonej, stwardniałej ziemi, świadczącej o długiej przerwie w pracy. Słońce już mocno grzało tego ranka, a powietrze drżało od upału, który zapowiadał kolejny upalny dzień na terenach graniczących z rezerwatem przyrody Kruger. Dawid uruchomił maszynę, a dźwięk silnika odbił się echem po rozległych, wypalonych słońcem terenach. Planował wykopać długi rów, który miał służyć jako fundament pod ogrodzenie chroniące jego bydło przed dzikimi zwierzętami wędrującymi z okolicznych rezerwatów. Gleba była sucha i twarda jak beton, ale koparka powoli przebijała się przez kolejne warstwy, tworząc głęboki, długi wykop. Okolica była niezwykle cicha. Jedynie monotonny ryk silnika i szum wiatru przewiewającego przez spalone słońcem pola zakłócały spokój afrykańskiego ranka. David skupił się na sterowaniu maszyną, jego spracowane, pokryte bliznami dłonie mocno ściskały kierownicę, a oczy były utkwione w pracy. W głębi serca miał tylko jedną nadzieję – szybko skończyć roboty ziemne, aby móc wrócić do domu, gdzie czekała na niego żona z dziećmi. Jednak to pozornie spokojne przedpołudnie miało stać się początkiem niezapomnianego przeżycia, które na zawsze zmieniło jego spojrzenie na życie. Podczas kopania David nagle usłyszał słaby, ledwie słyszalny dźwięk dobiegający z wykształconego już fragmentu rowu. Natychmiast wyłączył silnik, jego serce zaczęło bić szybciej, a w uszach słyszał jedynie ciszę pól. Nasłuchiwał uważnie, próbując upewnić się, czy to nie był odgłos maszyny. To był zmęczony, ochrypły jęk, na początku przypominający dźwięk wydawany przez rannego dzikiego kota lub inne małe drapieżniki. David zszedł z koparki i ostrożnie podszedł do krawędzi rowu. Jego oczy napięte w koncentracji przeszukiwały zapyloną ziemię na dnie wykopu. W pierwszej chwili dostrzegł jedynie chudy zarys dużego zwierzęcia, ale gdy podszedł bliżej, jego oddech zamarł z szoku. To był lew, ale w stanie tak opłakanym, że David początkowo miał trudność z rozpoznaniem króla zwierząt. Zwierzę było wychudzone do granic możliwości. Jego żółte futro pokryte było grubą warstwą kurzu i błota, a ciało to już właściwie tylko skóra naciągnięta na kości. Lew oddychał bardzo słabo i płytko, jego drżące nogi bezsilnie skrobały o suchą, spękaną ziemię na dnie rowu. David poczuł, jak serce się mu ściska. Było to jak patrzenie na życie, które powoli gasło na jego oczach. Pomyślał, że zwierzę prawdopodobnie tkwiło w tej pułapce już od wielu dni, bez jedzenia, bez wody, stopniowo tracąc siły w walce z nieuniknionym końcem. Uklęknął na krawędzi rowu, jego ręka drżała, gdy wyciągnął ją w kierunku umierającego zwierzęcia, szukając jakiejkolwiek oznaki życia. Gdy usłyszał kolejny słaby jęk, David wiedział, że musi działać natychmiast. Szybko wyciągnął z kieszeni swój stary telefon komórkowy i wykręcił numer do strażników parku Krugera. Jego głos drżał z emocji, gdy opisywał tragiczny stan umierającego lwa. Po drugiej stronie linii strażnicy zapewnili go, że przyjadą w ciągu trzydziestu minut, ale dla Davida każda sekunda wydawała się wiecznością. Rozłączył się, a jego serce było przepełnione niepokojem, oczy wciąż utkwione w biedne zwierzę. Zdjął swoją kurtkę i rozłożył ją tak, aby zasłonić lwa przed bezlitosnym słońcem, które paliło jego wychudzony organizm. Każda sekunda wydawała się nieskończona. Każdy jęk zwierzęcia sprawiał, że jego serce bolało jeszcze bardziej. Obwiniał siebie za wzięcie tygodniowego urlopu, za pozostawienie niedokończonego rowu, który stał się śmiertelną pułapką dla tego majestatycznego stworzenia. Gdyby nie wziął tak długiej przerwy w pracy, być może odkryłby lwa znacznie wcześniej, gdy jeszcze można było mu pomóc bez tak dramatycznej interwencji. Usiadł na krawędzi rowu i modlił się w duchu, aby pomoc nadeszła, zanim będzie za późno. W jego sercu strach, że zwierzę umrze, zanim zostanie uratowane, przyprawiał go niemal o duszności. Dźwięk nadjeżdżającego samochodu sprawił, że David radośnie zerwał się na nogi i zaczął machać rękami. Dwóch strażników, Samuel Kumalo i Jacob Lumini, szybko wysiedli z pojazdu, niosąc torby ratunkowe. Podeszli bliżej, ich twarze były napięte, gdy zobaczyli wychudzonego lwa leżącego na dnie rowu. Samuel uklęknął, aby sprawdzić tętno. Jego twarz wyrażała zmartwienie stanem wyczerpania zwierzęcia. Doszli do wniosku, że lew prawdopodobnie utknął tutaj około pięciu dni temu, być może podczas nocnego polowania, gdy spadł do rowu i nie mógł już wydostać się o własnych siłach. Jakob powiedział cicho, że nie ma potrzeby znieczulania. Zwierzę jest tak słabe, że nie ma już siły do walki. David, słysząc to, poczuł jednocześnie ulgę i złamanie serca z powodu tej okrutnej prawdy. Dwóch strażników szybko przedyskutowało plan ratunkowy, nie marnując ani chwili więcej. Samuel zwrócił się do Davida z przypomnieniem, aby podczas przyszłych prac budowlanych stawiał bariery ochronne, aby uniknąć podobnych wypadków dla ludzi i zwierząt. David skłonił głowę ze wstydem, obiecując, że nigdy więcej nie powtórzy tego błędu. Przygotowali liny i grube płótna, gotowi do wyciągnięcia lwa z rowu. Atmosfera była napięta, każdy ruch był przemyślany do najmniejszego szczegółu. David stał z boku. Jego serce biło mocno, modląc się w duchu, aby to kruche życie zostało uratowane. Samuel objął przednie łapy zwierzęcia, Jacob tylne, razem pracowali nad wyciągnięciem wychudzonego lwa z wykopu. David pomagał naprężać liny. Jego ręce drżały, ale był zdeterminowany, aby nie zmarnować tej szansy na uratowanie życia. Powoli, stopniowo, ciężkie, ale wyczerpane ciało zostało podniesione z suchego, spękanego rowu. Pot spływał po czołach wszystkich trzech mężczyzn. Ich oddech był przyspieszony w tej napięciowej, duszącej chwili. Lew słabo otworzył oczy, a następnie zamknął je ponownie, wypuszczając długi oddech, jakby wiedział, że pomoc w końcu nadeszła. Położyli go na grubym płótnie, okryli kocem, aby utrzymać temperaturę ciała, a następnie ostrożnie przenieśli do ciężarówki, przygotowując się do natychmiastowego wyjazdu. David odetchnął z ulgą, jego oczy wypełniły się słabą nadzieją na pozytywny koniec tej historii. Samochód ruszył, kurz unosił się za nim, gdy opuszczał farmę. David stał nieruchomo, patrząc w oddali, modląc się, aby lew przeżył tę próbę. Pojazd dojechał do małej stacji weterynaryjnej w pobliżu Parku Narodowego Krugera, gdzie zespół lekarzy był już przygotowany na jego przybycie. Lwa natychmiast przeniesiono do pokoju ratunkowego, gdzie jasne, białe światła oświetlały jego wyczerpane ciało. Lekarz przeprowadził dokładne badanie. Jego twarz była napięta z powodu skrajnego niedożywienia zwierzęcia. Wniosek był jednoznaczny. Lew był poważnie odwodniony i wyczerpany. Potrzebował natychmiastowych kropli i suplementów dożylnych. Kroplówka została podłączona. Każda kropla płynu kapała powoli, podtrzymując słabą nadzieję na życie. Pierwszego dnia lew leżał nieruchomo z zamkniętymi oczami, oddychając słabo, jakby miał zaraz stracić przytomność. Lekarz i pielęgniarka zmieniali się na dyżurach, rejestrując każdy znak życiowy. Dawid dzwonił, aby sprawdzić stan zwierzęcia. Jego głos drżał z nieustającego niepokoju. Samuel i Jacob również często przychodzili, dodając otuchy, że wciąż jest szansa na wyzdrowienie. Czas płynął jak wyścig ze śmiercią. Wszyscy obserwowali każdy oddech. Drugiego dnia oddech lwa był już bardziej równy, jego ciało nie drżało już tak gwałtownie. Trzeciego dnia lekarz radośnie poinformował, że zwierzę może już siedzieć, pić wodę i jeść miękkie mięso. Dawid przyszedł z wizytą wzruszony na widok otwartych oczu lwa. Jego spojrzenie było słabe, ale pełne życia. Samuel uśmiechnął się, mówiąc, że proces zdrowienia przebiega lepiej niż oczekiwano. Każdego dnia lew stopniowo stawał na nogi, chodził niepewnie, ale silniej niż wcześniej. Jacob przynosił świeże mięso, pomagając mu szybko odzyskać siły. Tydzień minął, a jego ciało było pełne życia, oczy jaśniejsze, a kroki pewniejsze. David poczuł ulgę, jakby zdjęto z niego ciężar, który dręczył go przez wiele dni. Lekarze potwierdzili, że zwierzę jest gotowe do opuszczenia oddziału intensywnej terapii. Natychmiast rozpoczęto planowanie przeniesienia lwa do półdzikiego wybiegu w Parku Narodowym Krugera, gdzie mógł w naturalny sposób odzyskiwać kondycję. Lew został przeniesiony do półdzikiego wybiegu, chodził powoli, ale zdecydowanie. Jego oczy błyszczały nowym życiem. David, Samuel i Jacob obserwowali, ich serca wypełnione nieopisaną radością. Strażnicy powiedzieli, że za kilka miesięcy zwierzę będzie mogło powrócić na wolność. Dawid modlił się w duchu, aby zawsze pamiętać ten dzień jako cud w codziennym życiu, przypominający o tym, jak kruche jest życie i jak ważna jest ludzka życzliwość wobec wszystkich istot dzielących z nami ten świat.